Co on jeszcze śpią? Gdzie to tyle spać? Szkoda dnia tutaj. Alindia, śpisz? No już nie. Pijem jaką kawę? ci dopiero szósta. Ja już od piątej nie śpię się kręcę. Która to? Już po szóstej nikt jeszcze nie wstał? Się pospali ładnie. Mnie to szkoda by było dnia tak długo spać. Porównawcza wstać, koniem wody dać. Wstawać światłuk, stawać słonkę już. Ta, to daj pospać. Pospać? Szkoda dnia, zobaczcie jaki piękny dzień za oknem. Jest to dopiero 6.30. Co, że 6.30? Ja już od piątej na nogach. No i po co tak wcześnie wstawałeś? Co takiego zrobiłeś? A kręcę się z matką, żeśmy przed chwilą kawę wypili, o. Przeszedłem się do garażu, tam o, koło fury, chwilę po ogrodzie. Się żyje. No serwus Zbyszku, to ty taki nieprzytomny? Spałeś? Która to? Oj chłopie, ja straciłem czas, ja od piątej już nie śpię. Ja kręcę się tu i tam, no. No tak to no, dla, dla mnie to już prawie jakby dwunasta była, no. Dobra to śpi, ech ty ty ty, śpiochu, ty. potem się dzwonił, no? Tymczasem.